Okrągłe sto tysięcy V-dolców do wygrania podczas trzech konkurencji z różnych kategorii, w których udział wezmą najlepsi gracze Fortnite w Polsce. Ale najważniejsze pytanie brzmi, kto zwycięży? Koniecznie napiszcie w komentarzu, komu z tych osób kibicujecie. I widzowie, umówmy się, że na dwadzieścia tysięcy polubień zabieram się za nagrywanie kolejnej części. Zaczynamy. Od pierwszej najmniej skillowej konkurencji, czyli chowanego, podczas którego dwudziestu proplayerów musi znaleźć jak najlepsze kryjówki na oazie odpoczynku, ale uwaga, tylko i wyłącznie połowa, czyli dziesięciu z nich przechodzi do kolejnego etapu.
Chowany to nie jest moja gra niestety.
Teraz pytanie brzmi, czy w ogóle zobaczę kogoś z lotu ptaka? Byłoby idealnie.
No nie możesz sprawdzić mnie jako pierwszego, nie możesz.
Ale nie widzę nikogo, nie widzę. Na bank ktoś tu musi być. Na bank ktoś musi być tutaj w rogu, nie ma.
Najciemniej pod latarnią tam, człowieku.
A ty jesteś pode mną, patrz tu, patrz do góry.
Dobra, dobra, dzień dobry, witam.
Nie jako pierwszy, no!
Ej, przysięgam, ja jestem... Chciałem powiedzieć, że jestem full ślepy. Dzień dobry. Powiedz, że to jest Kami. Q L N!
Nie, no jako pierwszy, chłopie, nie da się pobawić nawet.
Q L N pierwszy chłopie ginie na chowanym. Nie, to jest niesamowite, niesamowite.
Nie wiem, stoję za niczym, k***a.
Ziomal jako jedyny ze wszystkich się przygotowywał. Wchodził wcześniej na tryb, sprawdzał jakieś kryjówki, miejscówki. Crazy.
Do usłyszenia! Pa, pa!
Jeszcze osiem osób, bo Paco wywaliło.
O, widzę go. Jest po prawej, S E, blisko.
No a tutaj może... O, dzień dobry, to... Eee! Oni mnie czekają. Co ty, co chłopy się prujesz? Co chłopy się... To Kami!
O.
Dobrze, Kami odpada jako drugi i trzeci kto jest? Ty, Kabi Lame, ty on mi dał trapa. To comeback, on tu kogoś uratował czy nie? Muszę zobaczyć, muszę zobaczyć. Chyba nie, chyba pusto.
Kurwa, i to jest coś, to jest takie, to jest takie nieszczęście.
Jeszcze sześciu prosów, jeszcze tutaj jakiegoś y, szamana bym sobie usmażył, może Setiego.
Prawdziwie. No nie no.
Pa, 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 jak chodzi, pa jak chodzi oszust, a to blaszka, no i to mi się podoba, mamy blaszkę. A skoro blaszka się tak schował, to myślę, że może więcej osób też tak robić.
Ja już myślę o golfowym gniazdku, ja muszę przewidywać przyszłość, w ogóle co będzie dalej. Teraz już trzeba myśleć o nexcie.
W sensie mam na myśli, wiecie, takie chodzenie dookoła, patrz, kolejny Kabilame, kolejny Kabilame darmowy!
Kurwa no!
Nie! Hitnąłem ścianę przez przypadek, jak za tobą wracałem.
Jeszcze cztery osoby jak coś.
Przy śmietnikach nikogo nie ma, dobra, dobra, to nie chowany z youtuberami, rozumiem.
A to jest ziomek i tam był ziomek. Przed chwilą.
Tutaj jest kapkę wyższy poziom i otwarte drzwi. Ktoś musi być, ktoś musi być, jedyne zamknięte drzwi są tutaj. Jest gościu, to będzie Setty, to jest Amos!
Kurde.
Okej, okej, jest dobrze. Jeszcze trzy osoby, jeszcze trzy osoby.
Oby tu nie wskoczył, proszę, proszę, przebiegnij dalej.
A polećmy, polećmy sobie na drugą stronę, bo czemu by nie?
Obok mnie jest, no. Ja mogę dedać, nie?
No to domki. W domkach muszą być. Tutaj jest taka fajna lodóweczka. O, witam, witam pana Mixona, dzień dobry.
No to leżę.
Tutaj coś mamy? Tutaj nic nie mamy, jest launchpadzik, nie biorę. Tu już byłem i sprawdzałem, to sobie wyjdę. A taki kaktus? Jakby ktoś sobie chodził dookoła kaktusa, nie chodzi.
Stoję jak głupek, stoję jak głupek. Powinienem się przesunąć, ale boję się, że wydam dźwięk.
Ja nie mam pojęcia, gdzie oni są. A jeszcze jest, chłopie, dwanaście osób gdzieś.
Ja jestem szary, on mnie nie widzi. Ja trochę oglądałem tych filmików, nie, to, to trochę się znam.
Żywopłoty, płoty, tutaj już byłem. Ej, tej budki chyba nie sprawdziłem wcześniej, nie? Czy pa, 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 pa! Tak mi się wydawało.
Ktoś mnie sprzedał.
Tak mi się wydawało, że nie sprawdziłem. Witam Dinusia.
Biegnie, biegnie.
A jest!
No.
Nie!
No nie no.
M C K jako ostatni.
M C, nie!
Ale zanim przejdziemy dalej, muszę wam coś pokazać. Prawie sześćset F P S-ów na mapie jeden na jeden w Fortnite. Ponad pięćset F P S-ów na Mirażu w C S-ie. A to wszystko na laptopie. Tylko jak już widzicie, nie jest to byle jaki laptop, a najwyższa półka, czyli Predator Helios Neo szesnaście A I. To cudo ma Nvidia GeForce R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, procesor Intela piętnastej generacji Intel Core Ultra dziewięć i ekran z częstotliwością odświeżania dwieście czterdzieści herców. W skrócie
prawdziwa bestia,
którą oczywiście znajdziecie w Media Expert, na której możecie grać, tworzyć miniaturki, montować filmy, bądź robić cokolwiek innego chcecie. Więc koniecznie sprawdźcie w tym momencie link w opisie i w komentarzu napiszcie pyk, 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 do czego wam posłużyłby taki laptop. A jedna najkreatywniejsza odpowiedź zgarnie pakiet trzynastu i pół tysiąca fałdolców. I tym oto sposobem oaza odpoczynku za nami, a przed nami golfowe gniazdko, z którego jedynie pięć osób dostanie się do finału.
Mnie znajdzie to kogoś jeszcze, no.
I nie wiem, czy widzicie, co mam w E Q, ale ja bardzo chcę kogoś z tego zabić, więc mam nadzieję, że mi się to uda.
Ty, on odpalił rakietnicę naprowadzającą, widziałeś?
Nie, Jacob!
Oby ktoś tu był, oby ktoś tu był, oby ktoś tu był. Za żywopłotem. Tutaj. Nie ma.
Czekaj, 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 czekaj.
Co, czego on tam szuka, ty?
Próba numer dwa. Musi być ktoś za tą choinką. Nie wiesz, że kogoś nie ma. To jest taki najdalszy możliwy punkt. Witam, chłopaki. Pusto, jest ziomal, jest ziomal, jest ziomal. <laughs> Idzie po mnie.
Ja pier...
Bo wydaje mi się, że to jest najlepszy spot, to jest Setty. To jest chłopie Setty. Setty! S? Nie cofam się, nie cofam się. Jak ktoś tam jest, to niech się cieszy, niech się cieszy, że przeżył.
O Boże!
A ja poszukam sobie ludzi, wiecie, gdzieś, może na jakimś drzewku, może coś ten tego, ktoś tutaj sobie stoi? Chyba nie, chyba nie.
To on? O kurna.
O kurna, ty on mnie nie widział, jakie jaja.
To może domek, może jakiś daszek. O, M cztery wezmę. Tu jest fajny spocik, tu jest full fajny spocik, ale nikogo nie ma.
Jest na dachu.
Chłopaki, dziękuję, witam! Demuś! Dobrze, ty ładnie leci, ładnie leci, Dem cici out.
No, jest na dachu. <laughs> No nie no. No to była najgorsza kampa, jaką no, mogę chyba mieć, no.
A ja widzę, że tutaj ktoś się chyba wkopał pod wodę, co? Witam chłopaku serdecznie, pozdrawiam. Harry! Harry, chłopie, Maguire na glebie.
Ja nie mogę, no.
Harry dead, ty, dobra, jestem coraz bliżej zwycięstwa tego chowanego, widzowie. Ja mogę serio realnie zgarnąć kaskę, nie?
Idź po tą altankę, idź po tą altankę. Jeszcze jeden tam był.
Jak coś widzowie, wy teraz sobie myślicie, że ja nie widziałem tego człowieka, tak? Ja go widziałem, ja mu po prostu daruję życie.
I on go, on go nie znalazł jak coś, dobra, no to szacun.
Jak ewentualnie nie dam rady znaleźć jakiejś innej osoby, to wtedy po tamtą się wrócę.
Ty no... Ty, on udaje, on udaje, on udaje, on udaje.
Ej! On uderzył w ścianę obok mnie! On wie, czy on nie wie?
Pa, pa, pa! Ziomal co schowany i ten dobry. Pik, pik, sik, kurde, ładnie rozegrał. Chcąc, nie chcąc padł. Ostatnia osoba, ostatnia osoba. Żywopłoty sprawdzam. Raz, dwa, trzy, cztery. Kazama ostatnio był zielonym skinkiem. No musi gdzieś tu być Kazama.
On biega centralnie za ścianą.
Czas mi się kończy. No tamten gościu chyba musi być out. Chyba musi być out. Chodź tu, kolego. Chodź tu. Oj, oj, oj. On wie, co go czeka. On full wie, co go czeka. On wie. On wie. Dzień dobry. To jabłko!
Tak, well! Let's go!
Proszę państwa, po golfowym gniazdku przy życiu zostało już tylko pięciu proplayerów, więc przenosimy się na karkołomne kino. A ja przypominam, że zwycięzca tej konkurencji zgarnie okrągłe trzydzieści trzy tysiące fałdolców.
Wygram to, proszę.
Ja już wiem, gdzie jest gościu. Ja wiem, że gościu jest tej szopie. Pytanie, czy chcę go zabić? No chcę go zabić. Chcę go zabić na początek.
Chodzi tu, chodzi tu. Nie, nie sprawdzaj góry.
Widziałem przez szparkę. No widziałem. Widziałem full przez szparkę. Dzień dobry. Panie kolego, to szaman!
On wie, on wie wszystko.
Szaman jako pierwszy, S?
Czekaj, cztery osoby to jest ile procent szans na zwycięstwo? dwadzieścia pięć procent na zwycięstwo.
Widzę, już widzę, chłopie, to jest Kazama! Kazama w krzaku, witam!
No nie!
Dobra, top trzy, ej, top trzy, top trzy.
Dwóch tutaj mister Content Creatorów wyeliminowanych, została mi trójka. T- Trójka poważnych proplayerów. Oczywiście Kazamę i Szamana też można do poważnych proplayerów e, zaliczyć. Oni są, wiecie, wszechstronni.
Ale nie ma opcji, że nie wygram, nie ma opcji.
Jakiś kolega tutaj w śmieciach? Nie ma, nie ma. Za płotem nie ma, nie ma. Ja tak nie lubię, jak ktoś się tak chowa. No dobra, nie ma nikogo, okej, okej. Najgorsze jest to, że wiecie, oni mają coachy na kanałach, więc mogą sobie na przykład mówić,
Kurna no.
Nie, to są jaja.
gdzie ja jestem i cały czas przechodzić gdzieś na kucaka.
Nie, no czemu on niszczy te drzewo?
O patrz, dzień dobry, dzień dobry, panie Gieras, co to za kryjóweczka nad drzewkiem?
Błagam, nie! Błagam, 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 znajdź go!
Idzie strefa, no ale ta strefa, no spokojnie, spokojnie, ja zdążę.
Five minutes later.
No nie wiesz, że tutaj się nikt nie schował, no proszę was, chłopaki.
Ty no nie znajdzie nas, tak szczerze.
Kamper mi jeszcze został. Pusto, pusto, pusto. Na pomarańczowym również pusto. <clears throat> I tutaj się zatrzymajmy, ponieważ jak widzicie w tym momencie jeden z uczestników padł od strefy, a to oznacza, że musimy przenieść się na ostatnią, najmniejszą miejscówkę. I to właśnie tutaj Purchawa lub Blaze zgarną trzydzieści trzy tysiące fałdolców. To potrwa piętnaście sekund. Ja już wiem, gdzie oni będą. Typowy domek, dzień dobry, witam. Pusto, okej.
Sorry, let me cook, let me cook, let me cook.
No to jest R N G. To już jest R N G. Bardzo mi się to podoba. Ja czuję, że ktoś tam jest. Ja full czuję, że ktoś tu musi być.
Ej, dobra, ta kampa jest taka głupia, że nikt się tego nie spodziewa.
Chill, chill. On jest ślepy.
Nie no, nie ma nikogo. Dobra, dobra, dobra. Jest safe. Jest bezpiecznie.
On jest ślepy, stary, ja jestem mistrzem chowanego, pierwszy w życiu.
Ty, coś słyszę? Słyszę, chłopie, że ktoś tupta. Ktoś tupta za mną, jak się sprzedał. Czekaj, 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 czekaj. Słyszałem krok. Full słyszałem krok.
Dobra, bejtuję, sto procent bejtuję.
Teraz już na tysiąc procent nie odpuszczę. Pa, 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 pa. Jest przy śmieciach.
Daj wam pampa, no dawaj wam pampa.
Jest przy śmieciach. Kto to? Purchawa!
Aaaa, let's go!
Blaze, chłopie z Ameryki, przyleciał i wygrywa. Gratulacje dla Blaze'a za zgarnięcie trzydziestu trzech tysięcy V-Bucksów. A my przenosimy się do drugiej konkurencji, w której proplayerzy dobrani w duety zmierzą się ze sobą na Akademii Supernowa. Klasycznie zwycięskie duo zgarnia trzydzieści trzy tysiące fałdolców.
Dajesz Demuś, jedziemy, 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 jedziemy.
Zobaczmy, Pix i Demuś lecą jakoś inaczej niż wszyscy pozostali. Setty versus Gieras, Setty versus Gieras.
Ja wlatuję w tamtą dziuplę idealnie.
Pytanie, co się dzieje u Jabłka. Jabłko chilluje, ten już lutuje.
Są drony, to są drony, musimy drona zdobyć.
Demuś pije Biga, Comeback i Mixon obok niego. A Mixon? Mixon sobie patrzy na drona, okej. Oj, Kami wjeżdża, to mi się podoba, dojazd Mixona. A, no i chyba się dojazd skończył właśnie.
trzydzieści.
Mogę cokolwiek wziąć.
Macy musimy jakieś ten ogarnąć. Pompę mam, zajebiście.
trzydzieści.
Pa, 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 ty. Jabłko, chłopie, full wjeżdża. Full leci łuki. Oj, teraz Setty troszkę dostał, już ma splesze. Demuś również mocno pobijany.
pięćdziesiąt? Co? Zero?
Co? Zginąłem.
Ja pierdolę.
Będzie wjazd. Będzie full impuls wjazd. To jest to, to jest kontencik. I jest frag, moi drodzy, Setiego i frag Jabłka. No bardzo ładnie, to mi się podoba. To jest to duo.
I to jest ogólnie hit.
No, no Gieras powiedziałbym jak gra.
E, <clears throat> powiedzmy, że bezpiecznie, bezpiecznie, ale można to określić innymi słowami.
Dawaj na dach wchodzimy, bierzemy kurna high ground, chodź na high, musimy blisko siebie też być.
Harry, Harry versus Gieras, kiedyś duo partnerzy, teraz y, Gieras tylko trochę poobijany.
pięćdziesiąt?
Tak?
To wyjdź, wyjdź do góry trochę.
Jest zonek coś, więc tu trochę posiedzimy.
W międzyczasie Dinuś jest dojeżdżany przez... Oj, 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 chyba przez Jabłka.
G G.
I Setiego, dokładnie tak już pada, ale to Harry łapie tego fraga.
Mamy.
Dobra, lecę góry.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt,
Gieras również wyeliminowany.
G G.
Nie no, ty się w ogóle nie grasz kurna ze mną! Czemu ty kurna odbiegasz?
Mam dużo bigów i wszystkiego ogólnie.
Setty tutaj już sprayuje, zobaczmy, zobaczmy. Wydaje mi się, że największym beneficjentem tego będzie za chwilę Kami i Harry, chociaż no tu jest full wjazd. Harry i Kami third party, jest full spray. Dobra, dobra, dobra.
No, trzeba czekać się unowić aktora.
Nie wytrzymam, co oni robią, <laughs> co oni robią? Kami i Harry, chłopie. I jaka akcja jest rozgrywana. Ojojoj. Ojojoj, ojojoj, Setty troszkę poobijany. Jabłko już wcelowany, no dobra, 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 ale no czemu oni nie walczą? A co robi Mixon i Comeback? Zaraz ich dyskwalifikuje. Oj, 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 Setty musi uważać, musi full uważać. Teraz Mixon wlatuje na third party, no i tutaj się będzie działo. Zwróćmy uwagę na to, że Jabłko i Setty są mocno porozdzielani, ale teraz Comeback dostał kraka.
Robię, robię impresję, robię impresję.
Setty chyba próbuje wrócić do kolegi, ale nie jestem pewny, tam całość obiega Harry. Oj, jabłko, jabłko, jest pompeczka, zaraz może będzie druga. Tutaj jeszcze czeka na Mixona. Nie udało mu się go złapać. O kurde, co robi Mixon, ty chłopie. Mixon wjeżdża na plecy, obili Setiego. Tu jest dojazd, tu jest teraz dojazd Mixona. Harry i Kami co robią? Nie, no oni będą grali pod heal off. Oni będą grali pod heal off. Patrz, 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 patrz. Jabłko zaraz spotka Kamiego i tego. Jabłko będzie dead. Jabłko będzie dead. Oj, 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 są zamknięci z dwóch stron.
No nie wejdę tu ogólnie. To jest smakuje na pracę, na, na, na kocaka.
Na mnie. Ty, oni uciekają. Nie no, my gramy heal off, no tak szczerze, no cap, nie? Ej, dobra, ja zbieram moje heal off w jedno miejsce.
Nie no, co to jest? Wszyscy czekają.
Czekaj, idź, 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 idź na prawo, idź na prawo, idź na prawo.
<laughs> Ja, co tu się dzieje?
Czekaj, jeden jest u góry, jeden jest na dole.
Wychodzimy do góry gdzieś? Nie wiem.
No nie wiem.
Nie no, naprawdę będą grali na heal off.
No ja się nie dziwię, jak crosspa nie leci zrobić jakiś.
Jacob się chyba nie spodziewał tego, że tak to będzie wyglądać, jak gramy o kafla. <laughs>
Ej, jestem ciekaw, jestem tak ciekaw, co robi ten trzeci team.
Jest, jest w środku jeden tutaj, po, po, po
Nie ma strefy. Ale jest dojazd! Jabłko, chłopie, full jedzie w Kamiego. A Mixon co robi? Nie no, Mixon siedzi, przecież widzowie tych ludzi, to ja nie wiem, skąd oni się wzięli.
piętnaście na korze?
czterdzieści, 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 ja mam
No się, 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 oni tu będą, jak będą mieli lipę, to będą tu uciekać.
A Comeback i Mixon czekają. Ja się popłaczę. Jest wjazd w Setiego. Jest full wjazd w Setiego. Oj, chyba Harry niepowodzenie.
O, ci po prostu najbiemy, dobrze.
Dobra, wychodzę wyżej. Drugi team w miejscu.
Zobaczmy. Oj, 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 Setty full box. Setty full box próbuje wyjść, jabłką pomaga.
sto? pięćdziesiąt jakoś.
Tak, tak, tak.
Musiałem się.
Comeback to wygra. Ja się popłaczę. Comeback, który ma zero fragów, to raczej wygra.
Dawaj, uuu.
Kami z fragami.
Tak, tak.
No i Mixon z comebackiem wjeżdżałem na trzeciego. Proszę Kami, wygraj to. Proszę, wygraj to jakoś.
Na górę, na górę. Topuję go, topuję go, nie wiem się trzeba. Leci.
Ta. Tutaj, tutaj.
Oj, Kami kolaps. Zero maców. Nie ma co zrobić. Pada.
Nice Mixon, dobra robota.
Nie no, nie, nie, nie.
Oj, ale unlucky.
Dobra, dobra.
Zagraliście jak największe szmaty.
Money is money.
<clears throat> Stylu nie oceniamy, ale faktem jest to, że Mixon i Comeback zgarniają v-dolce, a my przenosimy się do ostatniej konkurencji, w której tylko pięciu proplayerów zmierzy się ze sobą podczas Manhunta na trybie Solo Battle Royale. Ale o co chodzi? Podczas Manhunta mamy dwie grupy osób, dziewięćdziesięciu pięciu widzów i pięciu proplayerów. Zarówno widzowie nie walczą z widzami, a proplayerzy nie walczą z proplayerami. Natomiast zadaniem widzów jest wyeliminowanie proplayerów, ponieważ za skasowanie proplayera dostają nagrodę, ale, ale żeby nie było tak łatwo, na początku grają tylko i wyłącznie z kill-offami, a wraz z upływem czasu odblokowują nowe ułatwienia. Pyk! Mixon nie żyje! Jak on to zrobił?
Podniosłem rakietnicę i jebałem ją pod siebie przez przypadek.
Ja pierdzielę, właśnie przegrałeś customa. Gratulacje. Kami rozwala robaczki, okej.
Backblaster, ty, to się przyda.
Gieras kampi się w kanałach, okej. Setty chyba będzie chciał wziąć bossa, ma to sens. Okej, okej, okej. A Demuś, moi drodzy, spokojnie, nie powiem teraz okej na koniec. Demuś też chyba jakiegoś bossa wziął. Oj, Setty. Setty już chyba dojeżdża, dojeżdża jakiegoś widza.
Proszę, sp- daj spada, daj spada, daj spada, daj spada.
Węszy, węszy, węszy. Widzi ziomka, widzi ziomka.
A może być to i też, to jest O P.
Złapię go. Złapię. Lamix na razie ma tylko i wyłącznie kill off, przypominam, a Setty ma pierwszego fraga.
Pierwszy kill, pierwszy kill.
Ale armia już idzie, już się przemieszcza.
Dawaj mi tu, dawaj mi tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, maluszku.
Tylko że ja nie wiem, czy to nie jest pułapka dla... On się poddał. Ten widz się po prostu poddał.
Kurde, póki nie mogą nic robić widzowie, to fajnie było trochę pozabijać ich.
Gdzie są ludzie, ty?
I w tym momencie wybiło top dziewięćdziesiąt, a to, moi drodzy, oznacza, że widzowie mogą zacząć używać samochodów i dojeżdżać proplayerów.
Kami na sto procent.
O, o chłopie, o chłopie, to jest to, to mi się podoba.
Lecimy sobie, lecimy sobie.
Co robi Setty? Setty jedzie w całą armię!
<laughs> Co ty robisz?
<laughs> To, to chyba się nie skończy dobrze dla Setiego, chociaż może, na razie ma dobry plan z R P G-ami.
I on sam dojeżdża, sam dojeżdża wszystkich.
<laughs> Ile ich tu jest jak mrówek?
Trzeba mieć S pluska szybko wbić, żeby dostać jakąś mocną broń, byłoby fajnie.
Kwaśna marakuja na glebie. <laughs> Co robi Setty? Czemu w ogóle armia stu osób ucieka przed jednym proplayerem? Bambiszek skasowany, Budda skasowany. Patrz, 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 patrz. Ten ma S, on chce mieć S plus, ja rozumiem. Biegnij, struś, biegnij! Nie no, struś nie biegnie, struś nie biegnie. Top osiemdziesiąt jeden, a to oznacza, że jeżeli Setty zdobędzie jeszcze jednego fraga, to widzowie będą mogli budować. I tak, teraz zaczyna się akcja budowanie.
Nie no. Ej, dobra, jestem, jestem idiotą.
Nara.
Ale lipo.
O kurde, Kami tutaj ma paru widzów, ale no ci widzowie, czemu oni nie budują? Oni już mogą budować. No nie, no nie, no nie, strzelanie jak do kaczek, strzelanie jak do kaczek.
Nara.
To są ode mnie czy nie? Bo ja już nie wiem.
Hm.
Oj, oj, wyścig po fragi, Gieras versus Demuś. O, ho, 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 tu jakaś zaczepka. No na razie to nie wygląda zbyt korzystnie dla widzów. Ja nie wiem, co oni robią, no przecież to jest strzelanie jak do kaczek.
piętnaście kili, luźno.
Leży kolejny. Skibidi.
Biedni, biedni widzowie, no nie uciekniesz na tego launchpada, nawet jak uciekniesz, to zginiesz, no o tym mówię.
Witam, witam.
O, ładnie, ładnie.
Kartofelek, kartofelek.
Czy ja już mam wszystko, co chcę w ekwipunku, bo to już muszę się zbroić na late game.
Demuś goni, Demuś goni samochód, ale jak to jest, że to proplayerzy gonią? Sala Malalenko na glebie. Top sześćdziesiąt mamy, czyli widzowie za niedługo będą mogli używać pomp.
No i mamy S-Plusa! Uhu!
Czemu goś mi jebał?
Demuś lekko poobijany, były tarapaty.
Ty, bo teraz się zrespi, kurde, i, ten, i to się tam daleko tak zrespiło.
Demuś, Demuś idzie po fraga, Demuś, ale ten widz jaki ma ping, jak się trzyma, patrz, ucieka Setiemu i Demusiowi jednocześnie. Cypek Sigma w komentarzu. Kto go dorwie, kto go dorwie, czy Demuś, czy Setty, czy Demuś, czy Setty? Jednak Demuś.
Let's go! <laughs>
I mi opole niszczy. Nie no, co za burak.
<laughs>
Oj, Demuś jest top pięćdziesiąt! On ma przerąbane, Demuś ma przerąbane. Wydaje mi się, że padnie teraz jako kolejny pro player, bo przypominam, że Mixon już wcześniej padł. No Demuś musi uciekać, widzowie w końcu są agresywni. I zobaczmy tylko, czy mu się to uda. Chyba tak, chyba tak.
Jak można pompę, to jest teraz ciężko. Ciul.
O, wow.
Kami będzie atakował samochód z widzami. Oj, dostał pompę Kami! Kami już chyba nie ogarnia, nie ogarnia, że oni mogą walczyć. Jest równo to pięćdziesiąt.
Ej, teraz będzie tak ciężko, jak dostaniemy zmasowany atak z pomp, że to hit.
Ale armia na stacji, to wszyscy tankują fury.
Mm-hmm.
Trzeba bronić tej góry. Jak nie wiem co.
O, oczywiście.
Michał robi odwrót taktyczny.
Ej, dobra, to jest niemożliwe do wygrania ogólnie.
Oj, Kami. Kami ma ziomka, ten ziomek jest dobry, ja go znam z customów. Zobaczymy tylko, czy Kami będzie go dojeżdżał. Chyba dojeżdża, chyba dojeżdża.
Nie no, z całą zgrają to ja się bić nie będę.
W międzyczasie Demuś fraguje, no ale tu jest ciężko, to jest ciężko, jak widzowie mogą budować. Oj, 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 ale Kami dał laser teraz prześliczny. Gieras, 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 on tutaj też sobie szuka kolejnych eliminacji, chyba będzie gonił, będzie gonił Wikoksa. Zobaczmy, co zrobi Wikoks, czy da pompę, niestety nie.
Tu w ogóle jakiś chyba kolega bohaterka tu jest.
Strefa coraz mniejsza, będzie coraz ciężej prosom.
What now, what now?
Gieras, Gieras, jest kolejna eliminacja.
Chory gość.
A co robi Setty? Bo dawno go nie widziałem. Setty sobie gdzieś obiega po górkach. Patrzcie, ktoś tam w ogóle zakręcił Skybase. Fear no man. Oj, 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 oj. Czy to jest koniec? Czy to jest koniec? Tak, to jest koniec.
Co tu się dzieje?
Setty kolapsuje Manojka. Setty kolapsuje Manojka.
Tam widzę, że ich rotuje sporo.
O, o, a Kami bardzo mocno pobijany, bardzo mocno pobijany.
Wy się bijcie, ja nikomu nie pomagam na ra...
No, już tu widzę, że jakiś cały gang przyszedł. To ja się ewakuuję.
Gieras, Gieras, jest goniony, jest goniony. No, powiem wam, że to może być koniec Gieriego. Ty no chyba, że Demuś go uratuje. Demuś go full uratował, a on poszedł do strefy. Kami z fragiem, top czterdzieści. Ole, Demuś! Dobra, to było szybkie, to było szybkie.
O kurna, nie mam mo...
Jadą, jadą wszyscy w Demusia. No widzowie, come on!
Ale kurna, jest lipa, tak szczerze.
No i wydaje mi się, że jeżeli nie będą go filowali na takich... Oj! Chciałem powiedzieć darmowych fragach, to mogą mieć problemy, ale na razie jeszcze sobie dają radę.
Ty, bo robi się, robi się trochę gorąco tutaj.
Chociaż jakby na to nie patrzeć, nie jest, nie jest tragicznie. Mamy top trzydzieści pięć, ale jest regroup widzów. W końcu jest regroup. Kami wchodzi na plecy, Kami wchodzi na plecy, ma pięćdziesiąt H P. Wydaje mi się, że to może być koniec Kamiego. To może być koniec Kamiego. Czy on to przeżyje? Nie wiem.
Ja nie wiem, czy ja się mogę bić z moimi tymi bohaterkami.
Demuś, co robi Demuś? Demuś ucieka, on nie ma leczenia. Nie, Demuś, Demuś, żyj, żyje jeszcze jakimś cudem. Tu, tu jest, o kurde, tu jest dym. Setty pada!
Nie spodziewałem się tego totalnie, o Boże.
Czyli Demuś na piętnaście H P wytrzymał dłużej od Setiego. Pytanie, kto z proplayerów wytrzyma najdłużej?
Zupka G G.
Gość z preditem chodzi.
Ojojoj, i Demuś również pada!
Ich jest serio dużo. Serio ich jest dużo.
Geri, Geri, jak on zmisował tą pompę, co zrobił teraz Geri? Geri chyba się żegna z życiem. Czy on użyje, czy nie użyje? Użył, jeszcze wybieg, ma gościa w boksie, żyje. Gieras, uciekaj, uciekaj. Jakie mechaniksy u Geriego. Dobra, chyba przeżyje, chyba będzie... Nie, wjeżdżają w niego, wjeżdżają, musi uciekać. To jest chyba koniec Gierasa. To może nie jest koniec Gierasa, bo ma apteczkę, a chyba jednak będzie koniec.
Mega się gra z tymi impulsami.
Ma gościa w boksie. Gieras! Gieras! Co on zrobił? Co on zrobił? Jakim cudem? Jakim cudem on to przeżył? No jednak nie przeżył.
Nie dało się nic nigdzie uciec, ale lipa. G G.
Jako że został Kami, to widzowie od teraz mogą używać tylko i wyłącznie kilofów, ale Kami! Czy on padnie od kilofa? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, cały czas walczy, cały czas walczy o zwycięstwo. Ojojoj, ojojoj, czy Kami zostanie zakilofowany przez widza? Czy Kami zostanie zakilofowany przez widza?
Nie ma szans.
Nie wiem, na razie jeszcze walczy, potrzeba więcej widzów, potrzeba więcej widzów.
Muszę kogoś lutować, bo nie mam, nie mam rzeczy.
<laughs> Nie wiem, co Kami sobie teraz myśli, ale no wydaje mi się, że może być ciężko. Oj, chyba chłopaki chcą go złapać, ale go ograł, ziomal! dwieście I Q w tym momencie zrobił, Kami wrócił, złapie refil, może złapie macy.
Moi nie strzelają.
siedem buildów. Jest zbunkrowany, jest! Kilofują go! No ten granatnik ratuje mu dupę, full ratuje mu dupę, ale ma już tylko dziewięćdziesiąt white. Strefa się zamyka, gościu wjeżdża z kilofa. No Kami musi upaść, musi, ale go to leczy. On ma jakiś medalion, który go full leczy. Czy on to wygra? Ty, wydaje mi się, że on to może wygrać. Wydaje mi się, że może to wygrać. Uwaga, uwaga, Kami z kolejnym fragiem, z jeszcze... Oj nie, oj nie, oj nie, oj nie, Kami zakilowany przez Tingtongera.
Nie miałem impulsów, już jak miał impuls, to bym to wygrał, no. Ja pierdzielę.
I to byłoby na tyle. Jeżeli chcecie kolejną część, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, udostępniajcie film dalej, subskrybujcie kanał z dzwonkiem i do następnych. Trzymajcie się. Nie.